Numer pięć to ulica Stara Huta. Odcinek od Siennej do Alei Henryka nie jest wizytówką miasta. Popękana nawierzchnia, łatane fragmenty. Pewnie decydenci doszli do wniosku, że nowy asfalt nie przystoi do starej huty. Numer cztery zestawienia to ulica Wodzińska. Fragment od autostrady w stronę Osadnika jest zmorą kierowców i rowerzystów, jak widać na zdjęciu. Czyżby nazwa ulicy wzięła początek od słowa zwodzić w kontekście niespełnionych próśb o remont? Numer trzy to ulica Mydlana na odcinku od Borowcowej. Nie dość, że mieszkańcy mają tam pod górkę, to jeszcze droga od lat nie widziała drogowca. Dziury, nierówności, pęknięcia. Numer dwa. Ulica Dworska. Przejazd tamtędy to prawdziwe rodeo. Łata na łacie, nierówność za nierównością. Miejscowi mówią, że pewnie prędzej ktoś odbuduje pałac w Kościelcu, niż naprawią drogę. Numer jeden zestawienia ulica Powstańców Styczniowych. Najgorszy jest fragment od Unimięsu do oczyszczalni. Nic dziwnego, że kierowcy jeżdżący slalomem między dziurami potrafią tam rzucić mięsem. Powiat już dawno chciał pozyskać pieniądze na remont. Wyszło jak widać.